Siema, kolejny wyścig w karierze zespołu, tym razem weekend sprinterski mamy i zaczynamy. W miarę dobry start, na samym starcie zdobywamy parę pozycji. Tu bardzo ciasno na pierwszym zakręcie, jak w każdym wyścigu. Kolejny zakręt, jeszcze ciaśniej, ale udało się bez uszkodzeń bolidu. Yy, ostatnia prosta pierwszego okrążenia, łapię tunel aerodynamiczny i nurkuję tutaj pięknie za Strollem. Koniec sprintu. Próbuję tutaj jeszcze zablokować Tsunodę, ale się nie udaje i miejsce czternaste, startuję z miejsca czternastego w wyścigu.
Okay, pick up rubber and bring it home.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. George Russell will begin today's event in pole position, and Lando Norris lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Leclerc, Oscar Piastri, Perez, Sainz, Verstappen, Bottas, Gasly, Albon, Sargent, Ricciardo, Tsunoda, Kahn, Stroll, Ocon, Magnussen, Zhou, Hulkenberg, Fernando Alonso, Théo Pourchaire, and Frederik Vesti. With preparations all
I zaczynamy wyścig. Mój czas reakcji pozostawia wiele do życzenia. Daniel zaspał trochę, stracił parę pozycji, ale ja to wykorzystuję. Ciasno jak na początku wyścigu, jakieś otarcia, ale to nic. Jedziemy dalej. Mamy tutaj fragment toru, bardzo znany fragment toru, zaraz się pokażę. Ten, frag ten fragment jest bardzo ciasny i niebezpieczny, ale mi tu się udało ładnie, bez otarć przejść. Koniec pierwszego okrążenia, łapię cień aero za kierowcą Alpine. I tu ładnie wyprzedzam na prostej startowej.
Teraz mamy to samo, tylko że inny kierowca, inny zespół.
Okay, you're in the top ten.
Pierwsze zakręty piątego okrążenia Bottas i Albon walczą, ale jak to przysłowie mówi, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Pięknie wyprzedzam pierw jednego kierowcę, następnie drugiego. I takie pozycje otrzymują się przez parę następnych okrążeń. Pit stop na wjeździe trochę e, za szybko pit limiter włączyłem, ale to dobrze nawet, bo kary nie dostałem. I mamy tutaj idealny wjazd pomiędzy mechaników. Pit stop, no dobry czas, nie najlepszy, ale może być.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. Perfect job from you and the crew there, mate.
I wyjeżdżamy z pit stopu za japońskim kierowcą Yukim Tsunodą, ale to nie na długi czas.
We're delighted with that. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Żółta flaga. Silnik yy, Japonka nie wytrzymał.
Okay, clear.
Nurkowanie bardzo chamskie z mojej strony. Spycham obu kierowców niestety. I w tym momencie zaczepiam koło o Bottasa i spowodowałem wypadek.
Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace.
Czerwona flaga
Keep your delta number positive as we form up.
i restart wyścigu.
Okay, the officials have deployed the safety car due to multiple... This is a good chance to change our strategy for the rest of the Grand Prix if we want to. Good luck out there. Again.
No i restart wyścigu. Trochę przespałem parę setnych sekundy. No, utrzymana pozycja na szczęście.
I takie pozycje utrzymają się do końca wyścigu. Jeszcze tu próbuję Bottas mnie wyprzedzić na ostatnich metrach. I prawie mu się to udało, ale tu go chamsko tak przycisnąłem.